Rodzinny piknik wojskowy z okazji Święta Wojska Polskiego był kolejnym wspaniałym wydarzeniem na stadionie powiatowym przy Okrzei w Pile. Na spotkanie z wojskiem przybyło tysiące mieszkańców, którzy mieli okazję podziwiać najnowocześniejszy sprzęt, którym obecnie dysponuje polska armia. W tym roku w pikniku uczestniczyło blisko 20 jednostek wojskowych.
Społeczeństwo dla nas, my dla społeczeństwa. Czyli Wojsko Polskie jest w tej chwili, chce się integrować ze społeczeństwem polskim. Chcemy przedstawić różne oferty, jakie wojsko przygotowuje dla społeczeństwa. Od 18 roku życia do 55, 50. Jeśli ktoś chce się z wojskiem związać, mamy przygotowane oferty służby dla Polski, dla naszej ojczyzny. I chcemy się integrować. W tej chwili też jest organizowany w ramach Święta Wojska Polskiego 67 pikników organizowanych przez Ministerstwo Obrony Narodowej, no i oczywiście z centralnymi obchodami, które odbędą się w Warszawie. Razem ze starostą pilskim, który dużo zaangażował się w organizację tego przedsięwzięcia, udało się pozyskać, ściągnąć z terenu całej Polski sprzęt wojskowy. Przyjechały jednostki z Gdyni, przyjechały jednostki ze Świętoszowa, z Sulechowa, z Torunia. Chcemy przedstawić, żeby ta młodzież wiedziała, na czym ta służba wojskowa też polega, ale czym Wojsko Polskie dysponuje. Jest ta możliwość kontaktu z żołnierzami, jest możliwość kontaktu ze sprzętem. No na ogół wojsko jest na poligonach, jest w jednostkach, szkoli się. Dostęp do tego sprzętu jest troszeczkę ograniczony, natomiast wychodzimy do społeczeństwa, mieć bezpośredni kontakt ze sprzętem wojskowym i z żołnierzami.
Kolejna edycja pikniku wojskowego na stadionie powiatowym to dowód na to, że takie przedsięwzięcia są oczekiwane przez mieszkańców. To przede wszystkim doskonała okazja nie tylko do zapoznania się ze sprzętem wojskowym. Jest to o tyle istotne, że dzisiaj odbywa się też wiele pikników organizowanych chociażby przez Ministerstwo Obrony Narodowej pod tytułem Silna Biało-Czerwona. Nasz piknik został zorganizowany tylko i wyłącznie dzięki naszej inicjatywie, mojej, moich współpracowników, co jest takie budujące. Przede wszystkim ta doskonała współpraca z jednostkami wojskowymi. Chciałbym też z tego miejsca podziękować generałowi Sokołowskiemu, można powiedzieć drugiemu żołnierzowi Rzeczpospolitej, pierwszemu zastępcy generalnego dowódcy Sił Zbrojnych, za to, że osobiście również też zaangażował się w organizację tego pikniku, ale przede wszystkim chciałbym podziękować mieszkańcom za to, że tutaj są, za to, że jest ta doskonała interakcja między żołnierzami, między mieszkańcami, ale co też jest istotne, to też kolejny dowód, że to miejsce właśnie Jego zmiana, mam na myśli stadion powiatowy, właśnie spowodowała, że potrafimy się bardziej integrować. Widzimy w tej chwili, jak najmłodsi dzieci wspinają się na te wysokie sprzęty, czy to Rosomak, czy stojący za moimi plecami czołg Leopard. Myślę, że jest to przede wszystkim budujące dla nas jako narodu.
Wspaniała impreza, o czym świadczy ilość zgromadzonych tutaj ludzi i ogromne zainteresowanie. Coś wspaniałego, warto kontynuować to w następnych latach. I taka moja refleksja, oby ten sprzęt służył tylko do takich celów bądź do jakichś praktyk i nigdy nie był przeciwko drugiemu człowiekowi skierowany.
Ogromnym zainteresowaniem cieszył się czołg Leopard trzeciej generacji, który zaprezentowała 10. Brygada Kawalerii Pancernej w Świętoszowie. Jak zwykle kolejka ustawiała się do Rosomaka, oblegana była wyrzutnia rakietowa Langusta, moździerz samobieżny Rak czy pojazdy saperskie.
To jest okazja do wyjścia do społeczeństwa, do ludzi, pokazania się. Wojsko jest dla ludzi, wojsko jest dla społeczeństwa. Przede wszystkim służymy narodowi polskiemu. Z moich podwładnych można tutaj spotkać się z saperami, z patrolem saperskim, który na co dzień wykonuje zadania związane z oczyszczaniem terenu, nie tylko poligonu z przedmiotów wybuchowych i niebezpiecznych. Również na co dzień saperzy prowadzą szkolenia w szkołach, przedszkolach, aby dzieci w czasie wakacji, ale nie tylko, były bezpieczne.
Nie zabrakło wielozadaniowych pojazdów terenowych, wozów łączności czy straży pożarnej. Na pikniku prezentowali się także żołnierze ze 122 Batalionu Lekkiej Piechoty w Dolaszewie, 12. Wielkopolskiej Brygady Wojsk Obrony Terytorialnej.
Batalion został sformowany 2 lata temu. Jesteśmy obecni tutaj w Pile. Prezentujemy nasz sprzęt, który mamy w batalionie, a ponadto jeszcze szkolimy żołnierzy, szkolimy również cywilów, którzy przyszli, oglądają nasze stoisko z podstaw, które my realizujemy w czasie szkolenia na co dzień, na przykład topografię, budowę broni, jak udzielamy pierwszej pomocy. Także myślę, że to są wszystkie specjalności, które przydadzą się może przyszłym adeptom naszego batalionu. Bardzo fajne jest to, że jest ta możliwość, że może do nas podejść, może z nami porozmawiać, może poznać, jak wygląda służba na co dzień żołnierzy i myślę, że to jest fajne i miłe dla każdego z nas.
Mieszkańcy mogli wejść do wielu pojazdów, wziąć do ręki karabin czy zrobić pamiątkowe zdjęcie.
Wojsko jest, no dużo ludzi. No co jeszcze? O, czołg jest pierwszy niespotykany. W zeszłym roku też fajnie, ciekawie było. Wszędzie będziemy wszystko zwiedzać, co jest. Wszystko i bronie jakie są, i te stare, i nowe co są, i
Dlaczego przyszliście?
Po prostu zaszczepić w młodzieży wojskowość, patriotyzm, żeby był. Ja też kiedyś byłem wojskowym, fakt, że pracuję w wojsku teraz, ale jako cywil. No i dlatego wojsko jest nam potrzebne, bronić naszych granic.
Wcześniej gdzieś pan bywał już w innym czołgach?
Jako pięciolatek w T-72 byłem chyba. <laughs> Nie pamiętam dokładnie. Jak w czołgu, ciasno. <laughs> Okej.
Elektronika tam jest.
A to nie wiem. Pan mówił, żeby zdjęć nie robić.
Wspaniały pokaz musztry paradnej dała Orkiestra Wojskowa z Koszalina.
Zawsze jest ważne, każdy nasz występ traktujemy bardzo poważnie, ale przy tak wspaniałej publiczności, jaką jest pilska publiczność, no to nam się gra po prostu z uśmiechem na twarzy i z pełnym zaangażowaniem. Uwielbiamy to być, no i cieszymy się, że taka publiczność tak wspaniale nas odbiera, no widocznie się podoba, a my robimy to, co lubimy. Orkiestra Wojskowa w Koszalinie liczy 30 osób. Jesteśmy perfekcjonistami w tym, co robimy, no i przede wszystkim jesteśmy żołnierzami i muzykami.
Dużym zainteresowaniem cieszyły się także stoiska stowarzyszeń wojskowych i historyczno-rekonstrukcyjnych, Straży Pożarnej i Policji. Podczas pikniku wydano 3000 porcji grochówki, a dzieci mogły korzystać z bezpłatnych zamków dmuchanych. Było radośnie i świątecznie. Rodzinny piknik wojskowy był zorganizowany dzięki znakomitej współpracy powiatu pilskiego z Dowództwem Generalnym Rodzajów Sił Zbrojnych oraz Ośrodkiem Zamiejscowym w Poznaniu, Centralnego Wojskowego Centrum Rekrutacji i Wojskowym Centrum Rekrutacji w Pile.